Polsko, tyś jak skała nieugięta, w blasku wiary, męczeństwa i chwały. Twej duszy pieśń o Bogu wiecznie święta, a serca Twych synów jak opoka trwały.
Niech staną krzyże,
gdzie milczą mogiły.
Wiara niech w sercach jak płomień się wznieca, by zbrodnie UPA się hańbą okryły. Pamięć o Kresach niech trwa przez stulecia.
W tej ziemi drży echo zbrodni ciągle żywe, gdzie Polak ginął, będąc dla nich lachem. W Boga wierząc, tracił życie poczciwe. Za polskość, za to, że był Polakiem.
Niech staną krzyże, gdzie milczą mogiły. Wiara niech w sercach jak płomień się wznieca, by zbrodnie UPA się hańbą okryły. Pamięć o Kresach niech trwa przez stulecia.
Zespół Pasja, który wystąpił dzisiaj u nas, narodził się tak naprawdę w październiku 2024 roku i tak jak powiedziałem to na wstępie naszego wydarzenia, była to pasja osób, które po prostu zebrały się. Pomysł dzisiejszego wydarzenia, czyli rocznica ludobójstwa na narodzie polskim przez Ukraińców, przez sąsiadów Polaków, Ukraińców, narodziła się z okazji 11 lipca, które było, i wpadliśmy po prostu na taki pomysł, aby to przedstawić tutaj właśnie na naszych ziemiach przysieckich, ponieważ za Sanem te walki się toczyły. Borownica, Jawornik Ruski były bardzo, bardzo, bardzo najeżdżane przez Ukraińców, choćby nawet Bircza, która też w odległości w linii prostej jest niedaleko, która dwa razy się broniła. Dlatego po prostu postanowiliśmy to wydarzenie tutaj przedstawić.
Jeszcze popiół ciepły wiarze Jeszcze słychać dzieci krzyk, jeszcze w sercach strach łopocze, morze łez i morze krwi. Jeszcze krew na ostrzu noża, jeszcze rana, w niej drut tkwi. Jeszcze piach wsypany w gardło setki martwych dzieci śpi.
Wy tam, ja tu,
pamięć o was kwiat lnu.
Wy tam, ja tu, pamięć o was kwiat lnu.
Zespół ten został założony z myślą szerzenia ideałów patriotycznych, szczególnie wśród młodego pokolenia. Ostatnio w naszym repertuarze mamy też pieśni, które sławią nasz region, które opowiadają o wartościach zarówno patriotycznych, jak i wartościach przyrodniczych Bieszczadów i Beskidu Niskiego. Działamy od ubiegłego roku. W zasadzie jest to krótki okres, ale bardzo dynamiczny. Do grona naszych słuchaczy coraz częściej należą i młodzi słuchacze i to nas bardzo cieszy i buduje, że właśnie te wartości patriotyczne też przenikają do serc młodego pokolenia.
Umarł Jezus ukrzyżowany na Golgocie. Zmartwychwstanie, lecz dopiero za 3 dni. Szatan ruszył szybkim marszem na Podole, żeby znów pysk zanurzyć w ludzkiej krwi. Odwrócony został znów porządek świata. Wielki Piątek urządzono nam w niedzielę i nie było nic świętego tego lata. W miejsce Boga śmierć rozsiadła się w kościele.
Wydmy znów stały się symbolem władzy. Biały orzeł bok czerwony miał od krwi. Liczbę bestii wypisaną miał na twarzy. Dawny sąsiad, chłopak z ukraińskiej wsi. Płoną chaty podpalone nienawiścią. Płacz niemowląt umilkł w studni cembrowanej. Oszalała z bólu matka nad kołyską. Wzywa Boga, by zlitował się nad nami. Boży Syn cierpiał też za nasze grzechy. Wieje grozą wśród przeciętych piłą ciał. Zmartwychwstanie, lecz dopiero jutro rano. Śmierć pokona i na wieki będzie żył. Tylko czasem, gdy wiatr nocą w okna stuka i wspomnienia zaczynają duszę rwać, biciem serca się wypełnia cisza głucha. Myśl jak wicher na Podole musi gnać. Przed oczyma znów zaczyna płonąć ogień. Wstają twarze ledwo pamiętanych ludzi. Znowu piekła otwierają się podwoje, zanim czyjaś ręka ze snu mnie nie zbudzi.